Cześć, witam w kolejnym filmie. Tym razem recenzja wyrówniarko-grubościówki marki HOLZSTAR A D H dwadzieścia sześć C. Zapraszam na film. Od tego filmu powinienem zacząć, ponieważ to mój pierwszy sprzęt z firmy HOLZSTAR. Tak jak wspomniałem w poprzednim filmie, byłem pozytywnie zaskoczony, więc poszedłem w tą markę dalej. Długo się zastanawiałem nad wyborem wyrówniarko-grubościówki, bo wiadomo, kupić łatwo, ale sprzedać już gorzej. W internecie nie mogłem znaleźć za bardzo informacji o tych maszynach, więc zaryzykowałem i kupiłem w ciemno. Dużo osób poleca stare, żeliwne, solidne strugarki typu Jaroma. Tylko gdzie miałbym taką krowę wstawić w swoim małym warsztacie? Druga sprawa, że nie mam u siebie instalacji trójfazowej, więc zależało mi na zasilaniu dwieście trzydzieści woltów. A kolejna rzecz, to wolę kupić nowy sprzęt, bo moim zdaniem to trochę jak z zakupem starego używanego auta. Trzeba ogarniać mechanikę, a ja się na tym totalnie nie znam. Natomiast zakup samej grubościówki odpada, bo musi być również wyrówniarka. Jeżeli właśnie zastanawiasz się nad wyborem, to mam nadzieję, że ten film Ci co nieco rozjaśni. Tyle tytułem wstępu, czas na konkrety. Najważniejsze elementy w wyrówniarko-grubościówce to są równe blaty. Blaty są równe oraz równoległe blaty. Tutaj można regulować grubość zbioru za pomocą tej wajchy, góra-dół. I wtedy zmienia nam się grubość zbioru. Oraz przykładnica boczna. Przykładnica jest sztywna, nic się nie rusza, tak jak lubię. Oraz trzyma kąt prosty. Przykładnicę można regulować, pochylać do boku za pomocą tych pokręteł. Aczkolwiek z tego totalnie nie korzystam, bo jednak najczęściej używa się kąta prostego. Przykładnicę boczną można również przesuwać do przodu albo do boku, zależy jak patrzeć. Przez co mamy węższy, węższą powierzchnię strugania. Osłona wału jest regulowana, również się przesuwa. No i tutaj za pomocą pokrętła możemy obniżać sobie do góry albo do dołu. A przy okazji warto wspomnieć o tym, że przy takich maszynach no trzeba jednak czuć respekt. E, przy struganiu nigdy nie zakładam rękawic, e, oraz, e, uważam na wszystkie luźne elementy w ubraniach typu pasek, jakieś gumki, sznurki, żeby nic nam się nie wkręciło w wał. A wał jest trzynożowy, noże płaskie, proste. Długość blatu odbiorczego to pięćdziesiąt cztery centymetry. Podawczy blat również pięćdziesiąt cztery, czyli całkowita długość sto dwanaście i pół centymetra. Szerokość zbioru, szerokość samego wału to dwadzieścia pięć centymetrów, ponieważ nam troszkę przykładnica zabiera, więc takie maksymalne struganie to myślę gdzieś na dwadzieścia cztery i osiem milimetra. Wysokość maszyny to osiemdziesiąt dwa i pół centymetra, a zasilanie dwieście trzydzieści woltów, no ponieważ u siebie na warsztacie nie mam instalacji trójfazowej. Jeżeli chodzi o wyrówniarkę, to myślę, że to wszystko. Przejdźmy teraz do grubościówki. E, grubo-, przezbrajanie odbywa się za pomocą zluzowania tych dźwigni po bokach z jednej i z drugiej strony i podnosimy blaty do góry. Podoba mi się to, że blaty podnoszą się jednocześnie. Ym, Kolejna sprawa to regulacja tych blatów odbywa się za pomocą tych śrub, które są nagwintowane i tutaj skontrowane za pomocą nakrętek. E, Do tej pory nic mi się nie, nie, nie rozregulowało. Teraz lepiej widać wałek. Nie wiem, jakiej jest średnicy, trzeba byłoby sprawdzić to sobie w katalogu, ale tak wygląda. Tutaj z boku mamy taką zapadkę, która zapobiega nam temu, żeby blat nie spadł nam na ręce i nie przytrzasnął ich. Także to jest spoko. Jeżeli chcemy później opuścić blat, to musimy to podnieść do góry, a teraz nie ma takiej możliwości.
Zmiana trybu pracy w grubościówkę jest prosta. Podnosimy osłonę, przerzucamy na drugą stronę i praktycznie już mamy grubościówkę. Tutaj jest jeszcze zapadka taka. Jeżeli w drugą stronę chcemy to przekręcić, to musimy odblokować tą zapadkę, żeby, żeby móc podnieść. No ale dobra, przejdźmy z tej strony. Tutaj jest dźwignia, która zmienia nam tryb pracy. Ja sobie podpisałem, żeby <laughs> się nie pomylić po prostu. I teraz mamy już grubościówkę. Regulacja, regulacja w, w wysokości zbioru jest za pomocą tego pokrętła. Delikatnie piszczy, no ale no trzeba pewnie to po prostu naoliwić. Niestety trochę mi się coś zregulowało e, i skala nie pokazuje czytelnie. A mianowicie zbiór jest taki sam, trzyma wymiar, e, jednak skala jakby oszukuje. Ale doszedłem do tego, jak to można zrobić, czyli trzeba zdjąć korbę, następnie trzeba zdjąć uszczelkę, tutaj odkręcić z boku taki mały imbusik i wtedy możemy zsunąć ten mechanizm, a następnie przestrugać deskę. Sprawdzamy wymiar, jaką ma grubość, czyli na przykład trzydzieści milimetrów i na tym czytniku ustawiamy sobie trzydzieści milimetrów, ale musimy to wcześniej zdjąć i wtedy skala jest czytelna i prawidłowa. Wysokość maksymalna zbioru to dwadzieścia dwa centymetry. Tutaj mamy skalę, ale tutaj zresztą <laughs> też mamy skalę. I co? Kręcimy korbą do góry, ustawiamy sobie żądany wymiar i możemy strugać. Szerokość strugania no to jest jakieś dwadzieścia pięć i osiem. Grubość zbioru jest zależna od powierzchni strugania. Czyli jeżeli wsadzimy taką kantówkę, to czasami nawet z trzy milimetry zbieram na raz, ale jeżeli deska będzie praktycznie na całą szerokość grubościówki, to milimetr to myślę, że to takie maksimum, żeby dobrze maszyna pracowała. A jeżeli jesteśmy przy tym temacie, to odciąg zbiera bardzo fajnie wióry, które pięknie, ładnie za pomocą tej zasuwy lądują mi w pełnym worku.
A. To musimy opuścić również to. Zapadka, dźwignię i mamy wyrówniarkę. A, jeszcze tutaj zmiana trybu pracy za pomocą tej dźwigni i mamy wyrówniarkę. Teraz mam akurat trochę drewna do przestrugania, więc zrobimy test. Przestrugane po dwie krawędzie, krótsza i dłuższa.
Miejscami są niedostrugi, ale się tym nie przejmuję. Najważniejsze, że deska leży prosto i się nie ugina, a reszta zrobi grubościówka. Reasumując, ze sprzętu jestem bardzo zadowolony. Oczywiście apetyt rośnie w miarę jedzenia i chciałoby się mieć szerszą powierzchnię strugania, szczególnie przy grubościówce, oraz dłuższe blaty. Jakość powierzchni struganej jest dobra. Wiadomo, miejscami może wyrwać trochę materiału, ale wiele zależy od kierunku usłojenia i grubości zbioru. Deski mam już przestrugane na tą samą grubość. Sprawdźmy teraz wymiary. Ważna sprawa, że na deskach nie ma na końcu tak zwanego swipe'a, czyli takiego podebrania. Deska jest równiutka.
Sprzęt już przestrugał wiele metrów sześciennych drewna dębowego i odpukać w niemalowane nic się nie psuje. Jedynie noże ostrzyłem. Na dobrą sprawę używam tych, co były z maszyną, bo są wykonane z dobrej stali. Drewno przed struganiem zawsze czyszczę z piachu, dzięki czemu tak szybko się nie tępią. W zestawie były dwa komplety noży, więc idealnie. Jak jedne się tępią, to daję drugie do ostrzenia. I tak w koło. Dodam jeszcze, że ten film nie jest w żaden sposób sponsorowany przez markę HOLZSTAR.
A już w kolejnym filmie chciałbym pokazać Wam, jak wykonuję swoje pierwsze schody w życiu, wykonane z drewna dębowego od A do Z. Znaczy może bez E, bo do elektryki biorę fachowca. Tutaj mam stopnie zabiegowe. Tutaj podstopnie. Jeden komplet, drugi schnie. I tutaj stopnie. Stopnie będą z profilem L E D. Także zachęcam do subskrybowania, żeby być ze wszystkim na bieżąco.
Dzięki wielkie za oglądanie. Mam nadzieję, że film się podobał. Jeżeli macie jakieś pytania, to śmiało piszcie w komentarzu. Jeżeli chcecie, abym może nagrał jakąś recenzję innych maszyn, które mam u siebie na warsztacie, to również zachęcam do komentowania pod tym filmem. No i co? I to by było tyle z mojej strony. Trzymajcie się. Cześć! Rzeczy najważniejsze w wyrówniarko grubościówce to tabliczki ostrzegawcze, informacyjne i dobrze przyklejona naklejka.